Cześć wszystkim na moim kanale Maki Games. Dzisiaj nagrywamy Farminga 17, to jest drugi odcinek z tego dnia. No, więc dzisiaj zajmiemy się kultywatorowaniem naszych pól, ponieważ my już tak dawno tych pól nie kultywatorowaliśmy, że to jest jakaś masakra. Musimy 11, 10, 12 i czwórkę pola wszystkie skultywatorować. Dlatego bierzemy się do tej roboty. Na koniec odcinka chciałem oczywiście Wam coś powiedzieć, o czymś poinformować, co jest związane z kanałem. To Wam powiem oczywiście pod koniec tego odcinka. A my przechodzimy do bronowania. Ok, więc my sobie bronujemy pola. Z tymi świniami to jest jednak taka trochę kicha, dlatego że <clears throat> świnie też potrzebują wody, a my byśmy musieli czas znaleźć jakiś, żebyśmy tą wodę im co chwilę przynosili. Dlatego będziemy musieli to sobie w przyszłości kiedyś zrobić. Ok. Dobra, my musimy oczywiście wszystkie pola tutaj pobronować, żebyśmy mieli już na sianie na następny raz. Ok, i myślę, że sobie kupimy jednak krowy. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie komentarze, które piszecie mi. To mi też bardzo ułatwia sprawę, co mam robić, jakieś takie podpowiedzi, więc bardzo Wam za to dziękuję. I jak napisaliście mi, że krowy mam kupić. Kupię krowy, ale to później, dopiero jak trochę się wygrzebiemy z tych wszystkich spraw takich rolniczych, że sobie spokojnie zasiejemy wszystkie pola i wtedy zanim to urośnie nam, to my sobie będziemy zajmować się krówkami, wodę im jakąś skołujemy i wszystkie potrzebne rzeczy do krówek. No.
Subskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków oraz jeśli się Wam spodobało, oczywiście dajcie łapkę w górę, bo to też widzę, że takie odcinki Wam się podobają. Dobra. Jak patrzyłem na tą 60, to coś mi się zdawało, że jest jakaś trochę inna ta nasza, co kupiliśmy, bo z przodu maski nie ma. Nie wiem, czy jej jakoś spadła ta maska, czy jej nie spadła, czy po prostu ktoś ją ukradł. Nie wiem, pokażę Wam potem. Możecie, jak nie oglądaliście poprzednich odcinków, to możecie się spytać, dlaczego ja te pole kultywatoruję. A ponieważ dlatego, że niestety nie umieliśmy tego pola skosić. Skosiliśmy połowę pola, ale tej resztki nie umieliśmy skosić, ponieważ jest jakiś błąd na tej mapce i nie umieliśmy tego skosić. Dlatego to kultywatorujemy. Ok, oczywiście wysyłajcie wszystkie mody. Za wysłane mody Wam bardzo dziękuję. Oraz chciałem jeszcze powiedzieć, że na tym kanale nie będziemy nagrywać tylko Farminga 17 i 15. Będziemy nagrywać także co tam jakąś wyznaczoną liczbę subskrypcji, to dojdzie nowa gra lub nowa gra dojdzie, a jedna z tych gier po prostu odpadnie. A możecie się spytać, jakie gry. W tych grach znajdują się, które mogą dołączyć, znajduje się na przykład Minecraft. Jeśli lubicie Minecraft, to dajcie łapkę w górę. No. Z tych gier dojdzie Minecraft. Na końcu odcinka z okazji 20 subskrypcji dojdzie jeszcze jedna gra, którą ja nie będę nagrywała, się dowiecie na końcu odcinka, więc oglądajcie. Dojdzie jeszcze jedna gra, czyli to już będziemy mieli 3 gry na razie z okazji 20 subskrypcji. A Minecraft dojdzie trochę później, może jeszcze dojść na przykład Farming 19 bez modów, bo to też Jest fajny. Na przykład ja nagrywam Minecrafta na Xboxa, dlatego żadnych tam modów pobrać nie idzie. Farminga 19 też nagrywam na Xboxa. Farminga 17, 15 nagrywam na komputerze, dlatego mi się to tym fajnie steruje. Na Xboxie mamy też na przykład Rocket League, FIFA, ale FIFA to jestem jakimś amatorem tam, to FIFA za bardzo nie. Po prostu nie nadaje się do grania FIFA. No i myślę, że to wszystkie te moje gry, które obecnie posiadam. Mogę w komentarzach oczywiście napisać jeszcze wszystkie te gry i możecie już głosować, która gra ma dojść pierwsza z okazji 100 subskrypcji. Jaka gra ma dojść pierwsza. A potem drugie miejsce, jaka druga ma dojść gra z okazji 200 subskrypcji. I tak co 100 subskrypcji będzie dochodzić jedna gra. Więc subskrybujcie ten kanał, aby doszły nowe gry. Jak na przykład lubicie Minecrafta, to subskrybujcie, bo Minecraft akurat będzie. W Minecrafta takim jakimś kozakiem to nie jestem, ale grać w niego umiem. I będę grał w Minecrafta z kimś. Nie sam, sam też oczywiście będę grał, ale będę grał na przykład z moimi kuzynami, albo z Pawłem 2, albo z Pawłem 1, albo z moją siostrą. Będę grał. To jest moje pole? Nie. Ale patrz, zbronowałem sąsiadowi. Dobrze mu tak. Nie no, niedobrze mu tak. Niech ma. Sprzedał mi jakieś pole ze słonecznikami uschniętymi, no to ja mu zbronuję pole ze pszenicą uschniętą. Chociaż ma plus, no bo ja mu to jeszcze skultywatorowałem. A on mi tego nie zrobił. Okej.
Więc myślę, że już wam mogę powiedzieć o tej grze z okazji 20 subskrypcji, więc subskrybujcie. Dojdzie nowa gra. Sims 4. Sims 4. Jeśli nie wiecie, co to jest za gra, to dowiecie się w najbliższym odcinku. Simsów 4 nie będę ja nagrywał. Simsy 4 będą leciały losowo odcinki, tam na przykład raz w tygodniu, w któryś dzień. Będziecie widzieć, subskrybujcie, aby przychodziły wam oczywiście powiadomienia z wszystkich gier. Teraz tak, Simsy 4 będzie nagrywała moja siostra. Domi. Domi będzie nagrywać, no pełne imię to jej Dominika. Będzie nagrywać Simsy 4, też jakoś bardzo dobrze w nie grać nie umie, ale czai grę i na przykład umie grać na poziomie nowicjusza, na poziomie nie wiem, trochę wyższym od nowicjusza. No, wcale taka zła nie jest i nagrywa pierwszy raz, więc miejcie tego świadomość, bo też się trochę stresuję przed tym pierwszym nagraniem. Ja się też strasznie stresowałem, jak nagrywałem pierwszy raz. Nie wiem, czy starsi widzowie, ale to starsi, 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 już tego kanału nie ma, ale miałem kanał Makio Games chyba. Nie, same Makio i tam też nagrywałem Farminga 17 tylko. Oj, to były czasy. Jeszcze miałem taki stary mikrofon, co tak ciągle robił i to tam tak to w uszach szumiało, że masakra jakaś. No. To jeszcze moi kuzynowie pamiętają. Dobra, ja myślę, że to już wszystkie pola. Kurczę. Czekaj, my jesteśmy na jakim polu? Tutaj jesteśmy. Aha, pole 4 mamy gotowe. Czekajcie, jeszcze wjedziemy tam. Bo myślę, że tam coś chyba ominąłem. Nie, 10 i 12. Tamte pole już mamy zbronowane. No. Czyli zbronowaliśmy wszystkie pola. Teraz sobie ładnie wszystkie rzeczy posprzątamy. Tylko gdzie ten kultywator był? Tu on nie był. Na stówę.
Tu on też nie był. A tu jest nasza 30. Gdzie on był? On nie był tu przypadkiem? Chyba był tam. Dobra, my sobie go postawimy. Tam napiszcie mi w komentarzach, gdzie on dokładnie był. Bo ja chyba nie zapamiętałem. Może tu był, może nie. Jak tak, to dobrze. No, my sobie chowamy nasze maszyny. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Trochę zrobiliśmy. Dobra. Ja nagrywam już na YouTube'a 2 lata, jeśli byliście ciekawi. Miałem swój stary kanał, którego usunąłem, ponieważ trochę słabo się prezentował. Na swoim końcu miał 12 subskrypcji, więc to był jakiś podziw. Ten ma 18. Więc bardzo Wam za to dziękuję. I brakuje jeszcze Wam 2 subskrypcji, aby doszła nowa gra. Więc nie zapomnijcie subskrybować oraz łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. No i dziękuję Wam za oglądanie. Więc do zobaczenia. Cześć!